Cześć, to jest program Kameralnie, a dzisiaj jest ze mną Michał Michu. Cześć.
Tak, Michał Michu Jesionowski, czyli miłośnicy czterech kółek.
Z Miłośni...
Wejdę ci prezenterze.
Miłośnicy Czterech Kółek, oczywiście. Jestem dzisiaj w Gdańsku w ogóle. Bardzo się cieszę, że możesz mnie dzisiaj gościć i udało mi się przyjechać. I z tego co wiem, będziemy dzisiaj oglądać aż trzy samochody.
Tak, wyjdzie na jaw, ile to, wiesz, youtuberzy mają samochodów, czyli poje...
Ile mają pieniędzy, czym się wożą.
Nie no, z pieniędzmi to przesadziłeś, ale w ogóle wiesz, że przyjechałem do ciebie, zobacz, zasłaniasz. O, Musia...
U.
Musiałem na komendzie dzisiaj być przed tym.
Będzie widać, będzie widać na przebitkach, będzie.
Będzie. Będzie. Historia ciekawa, słowem wstępu dla wszystkich zmotoryzowanych. Walczcie zawsze o swoje. Jak przyjdziecie na parking i zobaczycie wgniotkę, sprawdźcie, czy są kamery. Okazało się, że są i można znaleźć sprawcę. Tylko sprawca się nie przyznał, więc będzie w sądzie. A tutaj akurat już nowa galeria i było fajnie, bo od razu na strzała policja jak weszła, dostała numer rejestracyjny, idealnie widać. Kobieta małym Volkswagenem Upem na trzy stanowiska parkowała. Raz, dwa, trzy, łup w Skodę i pojechała. Powiem ci, irytujące, wiesz, no olałbym, no mogę sobie to zaraz sam zrobić, tak? Ale dlaczego?
No właśnie.
Nie wolno uciekać.
W każdym razie, co w takim razie ucierpiało? Chodzi mi o samochód.
Nie, moja duma.
Przy czym stoimy?
Moja duma. Słuchaj, Skoda Superb może zaprezentuję nietypowa, nowy nabytek w miarę odkupiony od właściciela firmy, w której nagrywamy. Nietypowa dlatego, że wyszła z fabryki jako dwa i pół turbodiesel, a dzisiaj mamy jeden dziewięć turbodiesel, czyli swap w drugą stronę zrobiony. I to jeszcze silnik jeden dziewięć, który nie wychodził fabrycznie, czyli stara dziewięćdziesiątka na pompie wtryskowej. Ale dzisiaj ten samochód ma już sto trzydzieści koni i trzysta niutonometrów. Skrzynia sześć biegów, więc powiem Ci, jest zajebiście ekonomiczny i w miarę zwinny. To się w miarę zbiera, więc w trasach jak jadę gdzieś Warszawa, autostrada sto czterdzieści, no to pięć i pół litra.
<laughs> Mhm. pięć i pół litra.
Teraz postanowiliśmy, że no tak nie może być, więc zrobimy inne buciki, zrobimy inny kolor, zmienimy intercooler, turbosprężarkę, wtryski, zrobimy spokojne sto dziewięćdziesiąt koni pod dwieście i jakieś czterysta pięćdziesiąt niutonometrów, bo to niutonometry mają do rzeczy, nie?
Mhm. No tak.
Na razie mam trochę wielowahacz rozwalony, jeszcze tutaj w przebitkach też widzicie, ile części leży do wymiany w tym aucie, ale już, już dzisiaj zaczynam to robić.
Jakby co, to nie wiedzą, że to do tego. Spokojnie.
A, no dobra, to nie wiedzą, ale to, to właśnie do tego, więc będę wymieniał po kolei. Możemy, to ja cię zabiorę na przejażdżkę. Nie spodziewaj się tutaj jakichś, wiesz, tupnięć, bo to jest limuzyna jednak, tak.
Ale nie, ale nie o to chodzi.
To jest limuzyna dla biednych, jak to Skoda mówiła, czyli żeby dopiec wszystkim Passatom i tak dalej, tak więc co, wsiadamy, jedziemy.
Dobra, <laughs> jedziemy.
Moja Toyota, która służyła, którą zresztą pokażemy, e, jako budowanie kanału Miłośnicy Czterech Kółek, czyli wszystko wymieniane, dobiegała żywota, wszystko zaczynało się w niej kończyć.
Potrzebowałem auta, kasy nie było. No i TuneUp miał to jako auto dla klientów, zresztą wzięto od pierwszego właściciela. E, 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 co za tym idzie, no stwierdził Robert, że no dobra, weźmiesz, będziesz miał kasę, to e, mi oddasz. A więc wiesz, jak tylko troszeczkę się odkuliśmy, powiedzmy trzeci miesiąc jest to, czwarty miesiąc to auto mam w rękach, legalnie drugi miesiąc jako właściciel, w tym sensie, bo legalnie to było cały czas.
Mhm.
Bo no, że wiesz, jest fajne, ono do testów służy, różne rzeczy na tym testujemy, no bo to jednak diesel nie do zarżnięcia, wiesz.
No podobno.
No słuchaj, zobacz, no, całkiem przyjemnie się to autko odpycha.
Niektóre diesle wolę niż benzynę. Na przykład swoją czterysta sześć, którą miałem wcześniej, dwa dwa diesel.
Aha.
Po dwunastu latach miał suchy intercooler.
No.
Samochód, który zwykle przejeżdżał po milion kilometrów jako taksówka w czterysta sześć zwykłej, to było akurat coupé.
Aha. No tak.
Ale, ale to prawda.
Nie, ja ci, ja ci powiem inaczej.
No. I moment obrotowy dieslowski też jest dobry.
Prywatnie zawsze lubiłem benzyny z gazem, no ale tutaj jest na zasadzie ten samochód, jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma, więc yy, no doszło do tego, że, że, że no jest Baśka, no przyzwyczaiłem się do tego, wiesz, właśnie moment obrotowy, skrzynia sześć biegów z dwa i pół, to tutaj jest, wiesz, na taki silnik genialne rozwiązanie, bo naprawdę sto pięćdziesiąt sto sześćdziesiąt lecisz gdzieś na autostradzie, szósty bieg, cicho jest w tym samochodzie, nie?
Mhm.
Ciszę. Przede wszystkim, wiesz, no samochód, który ma tyle przestrzeni, co B M W serii siedem E trzydzieści osiem, które ujeżdżałem. Za mną siadam ja i jest balet tak naprawdę.
Właśnie widzę.
Wyposażeniowo nie narzekajmy. Ksenony, grzane dupy, grzane lusterka, klimatronik, fotel...
Klimatronik. Chociaż kaseciak jeszcze, ale...
A, żartujesz?
Czy co?
No przecież sześć C D, zmieniarka na sześć płyt w bagażniku.
A, masz zmieniarkę, no tak.
<laughs> E, fabryczne wszystko i powiem Ci, mimo że jestem maniakiem car audio, co Ci pokażę przy Toyocie, e, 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 no to tutaj ten sprzęt, no, okej, okay.
No to fabrycznie? Mhm.
Głaska, ale... I tutaj jeszcze zrobiliśmy jeden mod dość istotny, sprężyny Eibacha minus trzydzieści. A powiem Ci tak, zwolnię trochę. Samochód nie wyprowadzisz go. Nie ma wygięcia, tak?
Mhm.
Całkiem bardzo przyjemnie, mimo że teraz mam, wiesz, dwie tuleje naderwane, które właśnie chcę wymienić. Całkiem fajnie tym na torze można pojeździć, wiesz. Nie masz tego...
Jeździłeś się na torze?
Tak, z Histerem się ścigaliśmy. Za duże tra...
Omega, Omega kontra Super?
Tak, i to wiesz, prawilna Omega V sześć kontra jeden dziewięć T D I, tam nieduże różnice były, nie?
Naprawdę?
No, wiesz, nie masz efektu, to na drugiej kamerze widać, że się buja jak balon, nie? Bo normalnie byś miał już przechył, przechył, bo ona seryjnie.
Mhm. Tak.
Dzięki temu ona też niżej siedzi i no tutaj już więcej nie będę kombinował, żadnego gwintu, no chyba że coś mi później odwali, nie? Właśnie szukam bramy, gdzie stoi moje zaplecze samochodowe.
Szukasz bramy, gdzie stoi. Nie wiesz, gdzie stoi twój samochód?
Nie.
Wszystkie te bramy wyglądają tu identycznie. Cmentarzysko, w którym żeśmy ostatnio urżnęli Corsę, którą na końcu pokażemy, bo ktoś myśli, że wróciła na złom. Tak więc może po kolei, może zacznę od największej tajemnicy. Tutaj widzicie B M W serii pięć z dziewięćdziesiątego szóstego roku, ostatnie wypusty. Samochód kupiony za praktycznie bezcen, ze względu na to, że buda była tania, cena zeszła poniżej tysiąca, ale jeszcze w pakiecie silnik dwa litry i skrzynia, którą ostatnio sprzedałem. W ramach przeprowadzki z jednego warsztatu do drugiego miałem jeszcze do niej kupiony silnik em, trzy litry M trzydzieści B trzydzieści, stara żeliwna jednostka, to miało być zaturbiane. Niestety nie miałem jak przewieźć silnika i prawdopodobnie silnik już został gdzieś zezłomowany, ktoś go zabrał stamtąd, albo może tak, albo kiedyś go zabiorę, więc to jest pieśń przyszłości.
Nie żyje.
To ma być driftowóz, to ma mieć czterysta pięćdziesiąt koni, ma być dużym kombiakiem i latać bokiem, czyli łamać kondenansy małych driftowozów. No tutaj jest co najmniej pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy złotych do włożenia, więc nie ma na to pieniędzy, ale już mogę Ci w środku je pokazać.
Jest otwarte.
Jest otwarte, tak. Tylko się nie przestrasz, bo tu wszystko zaczyna gnić.
Jest.
Co ciekawe, zanim wsiądziesz, zobacz kamerą na dach.
O! <clears throat> Co?
To jeszcze w tej wersji, gdzie się cały dach zsuwał.
Mm.
Panorama. Dyfi, no niestety, jak widać, siedzenia żyją własnym życiem, ale to też ze złomu wzięte wszystko było, więc generalnie środek już jest wypruty w połowie, ale zdrowa jest blacharską, mimo gdzieś tam ruda wychodzi, to wziąłem ją dlatego, że wyobraź sobie, niezgnite B M W, podłoga i wszystko. Szacuneczek, nie? Więc tyle, jeżeli chodzi o... To chyba pierwszy raz publicznie pokazuję je przed kamerą.
Wychodzimy, bo śmierdzi.
Tak.
O! Człowieku.
A to jest legenda, z którą nie wiem, co zrobić.
Legenda. Stoimy przed nią.
To jest legenda, na której kanał Miłośnicy Czterech Kółek został zbudowany, a mianowicie Toyota Avensis dziewięćdziesiąty ósmy rok. Pierwszy właściciel w Polsce, ja ją jeszcze kupiłem na czarnych blachach, on ją kupił w Gdańsku w salonie.
Mhm.
Urżnąłem to na taksówce do czterystu tysięcy kilometrów z gazem. Po drodze robiłem gdzieś tam remont blacharski.
Jeździłeś na taksi?
Tak, jeździłem na taksi, dorabiałem na taksi, bardzo fajna forma zarobku przy prowadzeniu kanału. Szukaliśmy kluczyków, są. Przeżył wszystko, zresztą widać, zobacz jak fotel wygląda. Ale generalnie zajebiście wdzięczne auto, jednostka benzynowa jeden sześć generująca sto dziesięć koni przy masie własnej tysiąc sto kilogramów. Fajną robotę robił. Grzeczny dupowóz, który nigdy mi się nie zepsuł. Zrobiłem tym sto pięćdziesiąt tysięcy kilometrów w dwa lata.
Mhm.
Nigdy to się nie zepsuło, natomiast no, problem polega na tym, że silnik... Hmm, no już nawet go nie wyremontujesz, bo i uszczelka pod głowicą, i panewki, i sworzeń tłokowy, cena części to wiesz, drugi silnik, nie? I teraz nie wiemy, co z tym zrobić, czy złomować i tak dalej, dlatego właśnie wziąłem Skodę, no bo nie było czasu na remont ani pieniędzy, tak? E, dwa wzmacniacze są fajnie zrobione, jeden jest z tego, drugi jest jakiś tam, osobno ma sterowane przednie głośniki, e, osobno jest napędzany subwoofer.
Fajnie to wygrywało, drzwi powygłuszane, jednostka Clariona, całość w granicach dwóch tysięcy, a trzodziło. Co ciekawe, muszę powiedzieć wszystkim, że tym samochodem jeszcze do zeszłych wakacji normalnie w las, w takie pole, jak tu gdzieś dookoła widać, żeśmy wjeżdżali i bardzo dzielny samochód, naprawdę bardzo go lubię i z sentymentu go trzymam, bo jego wartość na dzisiaj w takim stanie jak stoi, czyli odpali, gdzieś pojedzie, ale oleju pije milion litrów na setkę, to by była z dwa tysiące złotych.
Jest.
Pancerna.
Stoi jeszcze.
Zamiast oleju silnikowego jest wlany,
Powiedz, z jakiego to filmu. Może nie wszyscy wiedzą.
e, właśnie, to jest e, olej silnikowy kontra olej roślinny, hit czy kit. Sprawdzaliśmy, czy można zastąpić olej silnikowy olejem roślinnym i jak długo samochód będzie katowany. Dwie godziny do odcięcia, jeżdżenia po tamtych polach z tyłu. Potem finalnie gdzieś tam jeszcze po beczkach uderzaliśmy, sprawdzaliśmy, czy jest twardy ten samochód, tak już dla zabawy. On pracuje, on odpala, nic mu się nie dzieje.
I na tym oleju roślinnym?
Na oleju roślinnym zamiast silnik rzepakowy, rzepakowy, rzepakowy.
To jest rzepakowy?
Jemu się nic nie dzieje.
Czyli można tanio jeździć.
Tak, zobacz, na tyle mocno było uderzone jeszcze z przodu.
Poduszki wybiły.
Tak, tutaj masz uderzoną z przodu podłużnicę. Następny odcinek będzie z tym samochodem. Zabieramy go, wymontujemy chłodnicę, położymy ją na masce, poprzerabiamy wszystko i lecimy w Rak Race'a. Dalej na tym samym oleju. Nic tu nie stuka, nic tu nie puka. No naprawdę Niemiec płakał, jak sprzedawał Polakowi. No troszkę ruda gdzieś tam, wiesz, ją.
To jest jeden cztery.
jeden cztery, tak. No jestem ciekaw, czy odpali.
O, sprawdźmy to. Na oleju rzepakowym. Nie.
Ale słyszysz, jak silnik chodzi? Nic mu się nie dzieje. Na zimnym. Tylko czujesz teraz.
Czuję. Działa.
Tyle, jeżeli chodzi o mój garaż.
Dziękujemy Ci bardzo.
To ja Tobie dziękuję. My się zobaczymy na pewno. Tak więc, o.
Taka szufla oficjalna jeszcze.
Oficjalna. No, ja sobie kupię subskrypcję od Ciebie teraz, to wiecie, tak, jakbyście nie wiedzieli, to zwiedzajcie mój kanał, tutaj macie link.
Kup sobie.
A moi widzowie, jak to oglądacie, to zwiedzajcie jego kanał, bo też jest fajnie, też jest moto, jest fajnie, tak więc trzymajcie się i do zobaczenia.
I oczywiście Instagramy, Snapchaty, Facebooki oczywiście.
A, są. Ja za stary jestem. <laughs>
<laughs> Ale o tym musicie pamiętać. Jeżeli się podobało, no to koniecznie co?
Oceniajcie kciukami, zostawcie łapkę w górę, jak się nie podobało, zostawcie łapkę w dół, ale wiecie.
Tak. Oczywiście.
No.
Dziękujemy bardzo i do zobaczenia.
Cześć.
No dawaj.
Ej, no trzeba było sobie radzić na taksówce. To jest bardzo fajna wiatróweczka. Powiem Ci na... Inaczej, prędkość naboju wylatująca metalowego z lufy cztery milimetry to jest sto osiemdziesiąt osiem metrów na sekundę, czyli jakieś sto dwadzieścia metrów mniej niż w ostrej amunicji, co daje nam z takiej odległości dziurę w udzie. Życie.